Cześć. Dzisiaj pokażę, jak się mają moje banany Siam Ruby. Siam Ruby zimą. O, te banany nie lubią zimy. Strasznie marnieją w tej porze roku. Mam ich kilka, może nawet kilkanaście sztuk. Część jest tutaj, normalnie w tunelu, czyli w takiej temperaturze, no z reguły nie za wysokiej. Jeden czerwony rośnie w gruncie, został posadzony jakoś latem razem z tym limonkowym. Limonkowy przeżył posadzenie, normalnie sobie rośnie ten egzemplarz sadzony, ale czerwony jakoś później, jeszcze przed zimą padł, no ale wcześniej zaczął wypuszczać tutaj tego odrosta i odrost całkiem przyzwoicie się trzyma. Tam widać jeszcze jeden jakiś mały odrościk wyrasta. No, także tak wyglądają Siam Ruby te gruntowe. No, ten jest niski, czerwony jest jeszcze mały, a ten limonkowy no, ma już z 1,40 m do czubka liścia. Ale jak widać, no, jeden młodszy liść wygląda przyzwoicie, starszy lekko podżółknięty. Tutaj był jeszcze jeden stary, jeszcze bardziej zżółknięty, ale go ściąłem, dlatego że trochę obciążało tego bananka. Obciążały te trzy liście, jest trochę przechylony na jedną stronę, a pieniek taki nie za solidnej budowy, jak to Siamy mają, ale żyje. Dobra, oprócz tych dwóch w gruncie rosnących mam tutaj jeszcze doniczkowe. Tutaj doniczkowe czerwone Siamy. No tak wyglądają, nie ciekawie. Poprzysychane listki. No, może warto byłoby co nieco tutaj z tych suchych części poprzycinać. Nie wiadomo, czy wszystkie przeżyją. O, ten jest dosyć delikatny, ma marne szanse. A tutaj widać, jeden nie przeżył, ale odrościk wyrósł. No tak to wygląda. A dosyć sucho tutaj.
Czasem coś chlapnę z węża, ale raczej staram się, żeby na nich za wiele wody nie spadło. Tutaj przy okazji podlewam częściej, podlewam kolokazję. Także jej raczej Siam Ruby staram się nie podlewać za bardzo. Obok rosną limonkowe w doniczkach. No i tak to wygląda. Też wyglądają podobnie, nie za ciekawie. Co niektóry ma zdrowsze listki. Te najmłodsze, inne mają marne. Ten jest cały marny. Ale odrościk jakiś wyskoczył. No, także tak to wygląda. Przejdziemy jeszcze, o tutaj jeszcze inny stoi, trochę większy. Tak to wygląda, nie za ciekawie, ale pieniek dosyć sztywny. Środeczek zielony, także jest szansa, że przeżyje. O, tutaj jeszcze jeden jest. Ten wygląda całkiem, całkiem. A jeszcze gdzieś tutaj jeden stał. No, jest trochę tych siamów. O, tutaj przycięty. Ten był taki ładny, latem wysoki już dosyć, ale niestety później zaczął marnieć. No i tak ja przyciąłem go jakieś kilka tygodni temu, albo wcześniej, nie pamiętam. No ale coś tam wyrasta. Widać, że żyje. Drugą część siamów, zwłaszcza takich mniejszych, mam w takim dogrzewanym tuneliku. Tutaj temperatura jest taka bardziej stała. W nocy raczej nie spada poniżej 20. Około 22 stopnie z tego, co obserwuję na termometrze, tutaj jest. No wiadomo, w dzień może być cieplej. Jest tutaj też kilka siamów. O, na przykład tu jest siam. No widać, że tutaj trochę ładniej wyglądają, a te, co tutaj są, to one były trochę biedniejsze niż na początku. Trochę biedniejsze niż tamte, dlatego je wstawiłem do ciepłego i widać, że no, może trochę bardziej im tutaj służy ta wyższa temperatura.
O tutaj, o jakiś odrościk bardzo lichy, już jest trup chyba praktycznie. No ale tak wygląda. To jest też siamik. Tutaj jakiś siamik jest. Tutaj nie, to jest karteczka, tu jest lakatan jakiś mały. Lakatan. Ale tutaj jest siamik. Kolejny. O, tam widzę takie dwa bardzo liche siamki. Nie wiem, czy przeżyje on. <laughs> On ma kilka milimetrów grubości pieniek. Nawet nie centymetr. No ten ma jakąś szansę większą na przeżycie. Jest tutaj kilka trupów, widzę, ale nie są to siamy. To jest bordelonik jakiś malutki, niezbyt nędzny. I tutaj jakiś widzę inny. A tu jest siamik. Tak wygląda. Taki jeden z gorszych stanów. Tu jest jakiś trup. No ale tu jest basio. Jakiś nędzny basio był posadzony i padł. Nawet basio padają. O, tutaj coś jest. O, jakiś, bo nalotem aż zaszła pleśnią. Uuu, się kurzy. Basio. Basioki też padają. No widzisz. Te grubasy to nie, to są już inne banany. No, tutaj jeszcze jest siamik. Tu siamik. Tu siamik. No tutaj dwa takie biedne, te mogą nie przeżyć. Bardzo biedne. Bardzo sucho mają tutaj, bardzo. Dlatego, że tutaj są wkopane w ziemię rury, które tłoczą ciepłe powietrze z pieca z drugiego końca tunelu. Takie stalowe, kominowe rury. Wentylator ciągnie ciepłe powietrze z pieca i wydmuchuje tutaj w drugim końcu tunelu. Te rury ogrzewają tutaj te doniczki w tym inspekcie od dołu. No przez to mocno wysuszają glebę. Dodatkowo jest farelka tam z termostatem.
I ona tu, znaczy bez termostatu, wyregulowana tylko pokrętłem odpowiednio i ona tutaj utrzymuje tą temperaturę w nocy, żeby była wyższa niż jest ogólnie w tunelu. Właśnie, żeby takie lichotki miały większą szansę na przeżycie. Dobra, tak wyglądają moje Siam Ruby. Panie Czarny Heńku, widziałem dzisiaj, pokazywałeś swojego biednego Siamka. Tam banany Musa Himalayan Fruit. Rozwinęło się kilka kiści. Patrzę jeszcze na czubki innych bananów. Może akurat dostrzegę coś świeżego, co wychodzi. Znaczy mam na myśli jakiegoś kwiata, którego wcześniej nie widziałem. Nam Wak Hom w takim stadium rozwoju teraz jest. Alokazja. Alokazja. Całkiem dobrze wygląda. Bananki. Bananki. Chini Champa. Małe bananki Chini Champa. A jak pisałem ostatnio w tym poście, to nie są jakieś smaczne, pyszne bananki, ale próbując, zjadając je tak prosto z drzewka, prosto z gałązki, jak większość owoców, smakują lepiej niż gdyby były jedzone w innym miejscu. Dobra. No nie są takie złe, jak są ładnie dojrzałe, to nie są wcale takie złe. Zerkam na czubki bananów. Jamajka ten, jak on miał dokładnie? Musa Jamaican Red w każdym bądź razie. Ale trochę zmarniały mu stare liście. I nie tylko stare. Wszystkie mają jakieś takie przyschnięcia. No ale tam tutaj też zerkam, bo może być kwiacior w tym roku.
Te zebriny roją. Też tutaj zaglądam, ale na razie nie widać kwiatu. Nie widać kwiatu, cały czas wychodzą liście. Są dwie takie już sztuki dorodne. No ta jest większa, bo jest starsza. Nie wiem, kiedy zakwitnie. Inny tutaj rośnie. Grand 9X, Sumatrana X Grand 9. No też na razie kwiatu nie ma. O, a niektóre banany wyglądają bardzo ładnie. Tutaj bardzo ładnie się świeci liść, młody liść odrostu banana, który pewnie w tym roku no jest szansa, że zakwitnie. Również stary nie wygląda źle. Jest to banan niski. Na tą chwilę ma do czubka najwyższego liścia może 2,50, a może nie. Także jest nawet niższy od Dwarf Cavendisha. No i ciekawe, a jest to Tulo Gefkera. Także jestem bardzo ciekaw, co ten banan za owoce wyda. Bo nie mam jakoś za wiele informacji na temat tej odmiany. Dobra, to by było na tyle, żeby nie przeciągać, bo tematem filmiku jest Siam Ruby. Dobra, na razie. Cześć. Jeszcze wychodzę z tunelu i patrzę, o, jakiś zdechlak. Zebrina padła.